Wygoda i bezpieczeństwo w jednym nosidle. Cześć, tu Paweł, firma Cybex. Szukasz nosidła, które zapewni Twojemu dziecku komfort i bezpieczeństwo, jednocześnie będąc stylowym i funkcjonalnym? Nasze nosidło od Cybex to idealny wybór. Nosidło Coya zostało zaprojektowane z myślą o ergonomii zarówno dla rodzica, jak i dziecka. Anatomiczne wsparcie kręgosłupa dziecka oraz regulowane paski dla rodzica zapewniają wygodę podczas noszenia. Dzięki lekkiej konstrukcji i łatwości zakładania, Coya idealnie sprawdza się w codziennym użytkowaniu. Nosidło można łatwo założyć i nosić jak crossbaga, co sprawia, że jest niezwykle praktyczne w podróży. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Cybex Coya spełnia najwyższe standardy bezpieczeństwa. Wyposażone w bezpieczne zapięcie i stabilne wsparcie, zapewnia ochronę dla Twojego dziecka w każdej sytuacji. Nowoczesny design i elegancki wygląd nosidła sprawiają, że Coya wpisuje się w najnowsze trendy. To nosidło, które jest nie tylko funkcjonalne, ale również stylowe. Coya jest odpowiednie dla dzieci w różnym wieku i o różnej wadze, maksymalnie do piętnastu kilogramów, dzięki czemu możesz go używać przez długi czas. Regulowana konstrukcja pozwala na dostosowanie nosidła do potrzeb rosnącego dziecka. Wybierz jakość, która łączy w sobie funkcjonalność i styl. A jeśli chcesz sprawdzić osobiście to nosidło, zapraszam Cię do jednego z salonów Centrum Fotelików i Wózków. Do zobaczenia, cześć!